W samym mieście warunki może nie tak mocno zimowe, ale na Zadziale niczego nie brakuje. Cały stok jest naśnieżony, wyciąg działa, sztuczne oświetlenie też, muzyka gra i właściwie tylko brać narty, snowboard i przyjeżdżać, do czego zachęca współwłaściciel.
Dzisiaj mamy trzynasty i w piątek, jak cała nazwa wskazuje, mamy szczęśliwy dzień dla nas, dla narciarzy. Otworzyliśmy dzisiaj, jeździmy za darmożkę od godziny siedemnastej do dwudziestej pierwszej. Stok mamy naśnieżony na całej szerokości, wyratrakowany. Zapraszamy wszystkich już od jutra na jazdę na nartach. Ceny kardetów te, tego roku są dwadzieścia złotych za dziesięć zjazdów, piętnaście złotych mamy kardet ulgowy w godzinach rannych od godziny dziewiątej do jedenastej i od godziny siedemnastej do zamknięcia wyciągu, czyli do dwudziestej pierwszej. O, przepraszam, od osiemnastej do dwudziestej pierwszej.
Jakie mamy warunki tutaj do jazdy?
No, warunki mamy bardzo dobre, mamy gdzieś koło czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów śniegu. Na ten rok planujemy jeszcze otworzyć mały wyciąg dla dzieci i rynnę snowtubingową. To planujemy za jakiś tydzień, powinno wystartować.
Inaczej sprawa ma się na Długiej Polanie, gdzie trzy tygodnie temu, dosłownie w pierwszym dniu, w którym można było śnieżyć, wybuchł pożar. Nowi właściciele, bo wyciąg został sprzedany, nie dają jednak za wygraną i już intensywnie pracują nad tym, by znów można było powalczyć z białym żywiołem na ich stoku, ale również obiecują, jak zresztą zaraz powie współwłaściciel, przywrócić wyciąg nowotarskim narciarzom.
Mam dobrą informację dla wszystkich miłośników narciarstwa. Stacja Długa Polana w tym roku najprawdopodobniej na przełomie roku zostanie uruchomiona. Przygotowujemy dwie niespodzianki. To znaczy chcemy uruchomić pętlę do biegów narciarskich. Jest tu doskonały mikroklimat. Pętla, którą w tym momencie przygotowujemy, będzie miała około siedmiuset metrów i praktycznie od przyszłego tygodnia do końca marca będzie stuprocentowa pewność, że będzie można uprawiać narciarstwo biegowe w okolicach naszej stacji. A drugą ważną informacją jest to, że będzie można korzystać z lekcji przygotowywanych przez instruktorów Czołowej Szkoły Polskiej Narciarskiej, Szkoły Narciarskiej Strama z Zakopanego. I myślę, że to też w pewien sposób wpłynie na podniesienie atrakcyjności naszego miejsca. Oczywiście będzie punkt gastronomiczny, wypożyczalnia sprzętu ze sprzętem nowym do biegów narciarskich. No i myślę, że to wszystko pozwoli spędzić miło czas całej rodzinie na wypoczynku na stacji narciarskiej Długa Polana.
A jeżeli chodzi o zjazdy, kiedy stok będzie czynny i wyciąg?
Najprawdopodobniej na przełomie roku nastąpi uruchomienie stacji narciarskiej.
No, muszę o to zapytać. Rozumiem, że nowi właściciele to znaczy, że już nie będzie w połowie zajętego stoku na zawody codziennie, tudzież na jakieś inne wewnętrzne sprawy, że, że tu wreszcie będzie można pojeździć na całej szerokości.
Taki przyświeca nam cel, żeby Długą Polanę przywrócić nowotarżanom, żeby tutaj weekendowo, ale również w tygodniu toczyło się życie towarzyskie zimą. Na pewno częściowo będą trenowały grupy, ale już dzisiaj mogę powiedzieć, że nie będzie takiej sytuacji, że pół stoku będzie zajętego, będą dwa, trzy slalomy ułożone, góra, góra jeden. Także będzie na pewno dużo miejsca, żeby każdy mógł spokojnie poszusować.
Szykuje się umiarkowanie mroźny, a dość pogodny weekend, więc cóż, zjazdowcy na zadział, a biegacze, dla których co prawda szykuje się niedzielne otwarcie wypożyczalni nart biegowych na lotnisku, ale warunki pogodowe na razie jeszcze nie te, mają gotowy tor pod Długą Polaną.